Dzień dobry i szczęść Boże. Witam serdecznie w piątek dziesiątego maja. W tym dniu Kościół karmi nas, jak zawsze, bardzo obficie Słowem Bożym zaczerpniętym z Biblii, ze Starego Testamentu i z Nowego. I z Nowego dzisiaj mamy teksty z osiemnastego rozdziału Dziejów Apostolskich. Historia o Pawle, który przybywa do Koryntu, ponieważ Pan ma dla niego tam pracę. I na początku Paweł, apostoł, bardzo pokornie wchodzi w tę społeczność, znajduje sobie mieszkanie, idzie po takiej linii swojego fachu, który ma w ręku. On się zajmował wyrabianiem namiotów, więc znajduje taką rodzinę, która robi namioty, wprowadza się tam do nich i pracuje razem z nimi i mieszka tam, ale to jest tak naprawdę baza wypadowa do jego pracy ewangelizacyjnej. Więc chodzi do Żydów w Koryncie i stara się mówić o Jezusie jako o Mesjaszu. Przekonuje Żydów, że to jest właśnie ten Syn Boży. I moi kochani, Paweł zaczyna mieć problemy od właśnie tych słuchaczy swoich. Zaczynają się prześladowania, zaczyna mieć podgórkę. Nie jest lubiany, nie jest akceptowany, nie chcą go słuchać. I ma kryzys. Modli się i płacze. I przychodzi do Pana i mówi, no jak to? No, mam tutaj w tym Koryncie działać, a, a tu jest taki twardy grunt i te serca są twarde. I Bóg mu objawia się w czasie modlitwy i mówi spokojnie, zostań tutaj, ja jestem z tobą. Nie rozpaczaj, nie martw się, ponieważ mam wiele swego ludu, wiele ludzi, mam swój tutaj y, potencjalny kościół ukryty w tym mieście i ty musisz po prostu go wydobyć, ty musisz dotrzeć do tych ludzi. Ale pamiętaj, że nie tylko masz iść do Żydów, ale do pogan. I po tej modlitwie pocieszenia, kiedy Bóg mówi spokojnie, nie rozpaczaj i masz pod górkę, cierpisz, ale nie poddawaj się, trwaj, to Paweł został w tym mieście, w Koryncie jeszcze prawie dwa lata.
I wyszedł faktycznie do pogan. Nie tylko Żydom głosił, że tak, Jezus jest Mesjaszem zapowiadanym przez proroków, ale poszedł do pogan w Koryncie. I to był żyzny grunt. I nagle to cierpienie, ten trud, który miał na początku, przemienił się w potężną radość. To był ukochany Kościół Pawła, który się wyłonił po tych dwóch latach jego pracy ewangelizacyjnej. I to jest przykład na słowa, które również dzisiaj Kościół nam daje w Ewangelii świętego Jana w osiemnastym rozdziale. Jezus mówi, wasz smutek zamieni się w radość. Pamiętamy jeszcze te słowa, kto sieje we łzach, żąć będzie w radości. Tak to się bardzo często powtarza, ten refren, ta myśl. Jest ci ciężko, jest ci trudno teraz, ale spokojnie, wytrwaj. I ta wierność twoja w trudnym miejscu, kiedy się nie zbuntujesz, kiedy nie uciekniesz, kiedy nie rzucisz wszystkiego w nerwach, to to zaowocuje nowym sezonem, sezonem radości i pokoju. Przetrwaj trudny czas, przetrwaj kryzys. Tak jak Paweł został dany do Koryntu i było mu ciężko na początku, ale Jezus to zapowiedział. E, wasz smutek zamieni się w radość. I tak faktycznie było u Pawła. Ale też jest tak u każdego człowieka, który na poważnie traktuje Ewangelię. I kiedy idziesz do nowej pracy, gdzie jest ci na początku trudno, ale zapamiętasz to, że wasz smutek przemieni się w radość i uchwycisz się tych słów, nagle faktycznie przeminie ten trudny czas cierpienia, smutku, braku akceptacji ciebie i przejdziesz w sezon, który będzie obfitował wielkim pokojem i radością. I tak samo jest w kryzysie, kiedy jest kryzys małżeński na przykład i jest smutek, ale wytrwasz w tym trudnym doświadczeniu i nie poddasz się, nie uciekniesz, nie będziesz walczył, nie będziesz traktował swojego współmałżonka jako wroga, lecz cierpliwie zniesiesz ten czas smutku, to wasz smutek przemieni się w radość. Naprawdę tak jest w każdej sytuacji. Tam, gdzie dzisiaj jest trudno, tam za parę miesięcy, czy w przyszłym roku Będzie obfitość dobra i miłości. Dlatego, kiedy przeżywasz jakiś kryzys, jakiś trud, wspomnij na te słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, że wasz smutek zamieni się w radość. I tak się zrealizowało u świętego Pawła, tak się realizuje u każdego wierzącego, który się uczepi tych słów, który uwierzy w to zapewnienie Jezusa. I faktycznie przeżywanie cierpienia, trudu z Jezusem w pewne, z pewną akceptacją, miłością, zgodą, bez walki i nienawiści, bez buntu, ten trudny etap owocuje nowym sezonem radości i pokoju. Tego życzę każdemu, który dzisiaj się zmaga. Nie poddawaj się. Trwaj, ale nie narzekaj. Nie krytykuj, nie złorzecz, lecz przyjmuj trud z nadzieją, że to wszystko zamieni się w radość. Takiego owocnego sezonu, pięknego, owocnego w miłość i w radość życzę jak najszybciej Tobie i każdemu, który przeżywa trudny czas na dzisiaj w swoim życiu. Do jutra.